Dzień dobry.
Co za gówniarz?
O, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, oczywiście. Tutaj.
Co za gówniarz?
Dzień dobry.
Mój.
Patrz. Jaki kurwa twój?
Józek.
Już jestem.
ja Pierdolę.
To zaparkuj, ja już tylko się tam dogadam i już wychodzę.
Czemu ty wyglądasz jak młody Stevie? Ja nie, grze, ja nie grzebałem nic przy tobie.
To już nie przy do mnie pytanie.
Do kogo?
Do taty.
Tata?
A czemu Steve miał czarne włosy, jak ty nie miałeś czarnych włosów?
No bo listowy miał.
A, listonosz miał.
Jak masz na imię, synek?
nie, Niedaleko siebie mieszkamy.
Ty, on rozumie po naszemu?
Synek, jak się nazywasz?
Jak ja się nazywam? No Józio.
Józio!
O, patrz, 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 bohatera.
Józek to jest, tak?
Jezus Maria.
Tak.
Serio, chłopaki, przysięgam, kurde, na, na swoje imię, że podmuch wiatru, że nie dotknąłem tych aut, tylko po prostu, kurde, tutaj fale magnetyczne od, odpychały te auta, nie?
To przeparkuj to.
No, no.
Joker, znowu piłujesz.
Proszę ciszej, obywatelu!
Jaki obywatelu ciszej?
Jokerze, szanowny.
Dobrze, Margaret, króciutko.
Dobrze, o, jest pan Pisika.
Cicho, zielony.
Panie komendancie Pisika.
Ja nie jestem na służbie teraz, sorry.
A kto jest na służbie?
Łukasz.
Ja też nie jestem.
Gdzie jest?
Dobry, Margaret, z strony w czym pomogę?
Ale nie, nie chcę gadać. Dobra. Słuchajcie, chłopaki, ja ważną sprawę do poruszenia.
Której?
Mogę was dwóch do biura poprosić? Ty jak ty to słyszałeś? Ja to po cichutku mówiłem i na łóżka No nie podsłuchuj.
A no, na bok stoi.
No panowie, macie chwilę czasu, jest naprawdę w chuj ważne, no.
Czekaj.
W biurze pogadać, no. Nie mogę to przy wszystkich, nie? Bardzo ważne.
Proszę, proszę mówić.
Od skali od jeden do dziesięciu to, to jest taka dziewiątka solidna.
Ale to sami funkcjonariusze są.
No nie, bo tutaj to, to, to jest jakiś dzieciak. A stary nie wiem, nie, nie jest ciucha.
Ale co ty chcesz?
Dlatego do, do biura, biura chłopaki.
cztery zero dwa to jest pierwszy.
Bo może, może, może tu chodzi, kurde, o coś takiego, wiecie, z mafią wspólnego, wiecie co chodzi?
Idziemy.
No.
Pierdalamy, Margaret.
Jedziemy?
Jadymy dur. Masz taterkę?
Szefie, dasz
zero pięć do zero dwa.
Proszę.
Pozycja.
I Mission Rose, Margaret.
dziesięć cztery.
Panie Pisicela?
No.
A jakbym chciała na akademię udać się, żeby sobie pooglądać, douczyć się, mogłabym?
No a ty w sumie teraz chyba będziesz miała egzamin niedługo, co?
Czołem, szefie.
No, ale douczyłabym się.
Poszli z boczki.
Gama dwadzieścia pięć status pierwszy.
No a co ty chcesz się douczyć, jak ty wszystko wiesz?
No niby tak.
No właśnie.
W T C bym się nauczyła bardziej, bo oni tam wymagają perfekcyjnie.
Nie.
Nie.
Nie. Ważne, żebyś sobą była, Margaret.
Ja będę zawsze sobą, ale bez odbioru nie będę im zgłaszała, bo oni się nie?
Nie, nie, bo się przypierdolą, no.
No, ale na służbie bez odbioru.
Ten jest na służbie już, kurwa, Tony, Tony odkurzacz Wiwer, więc wiesz.
Tony Wiwer? A on się przypierdala?
No, no. A to jest jedyne jego zadanie, żeby się przypierdolić, wiesz? Oczki. Więc wiesz, o co chodzi.
To powiem mu bez odbioru.
Bez odbioru i chuj.
No, kończę rozmowę.
No, kończę rozmowę, nie mam czasu dla ciebie i chuj.
No, prowadzę czynności.
Pasuje. Prowadzę czynności.
Cześć, bez odbioru.
<laughs> Dobra, ho.
E, raport, ci, raport ci Margaret wystawiłem.
Jak tam, jak tam?
Powodzenia na teście.
Da?
Jak tam się czujesz?
No dzisiaj jest chyba dobrze, ne? Z paczki.
No jest do cipy, kurwa, do No.
Do cipy jest?
dwa pięć plus status drugi.
O, proszę bardzo. O!
O!
Dobry.
Cześć.
Cześć, cześć, cześć. Cześć, Margaret.
Cześć, cześć, chuja w rękę wejść.
Wow, wow, niezłe to było.
Ładnie, ładnie.
Cześć, cześć.
Let's go, let's go.
Let's go, papi.
Służba woła.
Ty jesteś da besta.
No, jedziemy, jedziemy.
Da besta, good, good.
The best, good, good.
Co, wy we dwójkę jedziecie?
Nie, w czwórkę jedziemy.
A, no to proszę bardzo.
Możemy?
Możemy, wszystko.
Kto nam zabroni?
No zobaczysz, no zobaczysz.
A Łukasz zmajstrował dzieciaka, rozumiesz to?
No.
A, już ma cztery lata.
Pierd... I cztery lata już ma.
Tak, i już jeździ na patrol.
I...
Chciałem do babca go wysłać po Tatrę, ale mi kazali. Bym go
No i teraz
Patrz co się, zobacz co tu się robi, zobacz
to
patrz, patrz na to.
co tu się robi.
A Łukasza wysyłałaś po Taterkę?
Patrz jak jedziemy, patrz jak jedziemy.
Zobacz co tu się robi.
No ładnie, oj, oj.
Wow.
A my dwa razy już wyjechaliśmy z Mission Row.
Ale to jest nic, ja to bokiem dam teraz.
Ładnie.
Nieźle sobie.
Wow.
Ty, tak, dzisiaj, dzisiaj wstałem z zamiarem delikatnego bejciku.
Proszę powiedzieć.
Poczekaj.
Łapsy.
No whisper target found.
What's poppin'?
What's poppin'?
Hello guys, What's up?
right. What's up? What's up, white boy?
Stara, kurwa.
What's up?
Ty.
Ty, uważaj na słowa, ty, szczeniaku, ty.
Masz jakiś problem?
Bękarcie.
Czemu od razu bękarcie, homie?
Zero szacunku do starszych kobiet.
Bo czarny jestem. Nieładnie.
Zielone macie, zielone macie.
O, rzeczywiście.
A światła nie działają.
Ni chuja. Atencji nie będę komuś dawał.
Co, komendancie?
Ben karty, Ben ten nawet bym powiedział.
No. O, typowo, kurwa, do wyjebania ty.
Gdyby syca zajebała, to by się obudzili z rosołem przy stole z komunii.
Oj. Wspaniała jesteś, Margaret.
Uprzejmie.
No kur... Oj, oj. A, już my byli na La Fuente Blance, ty.
Ale byśmy- no.
Oj, ała.
Kurwa, jebańce, musiałem pobocze złapać.
A teraz idziemy na jednego.
No teraz idziemy taterkę pić.
Tutaj można ciachnąć jakąś blokadę.
Proszę bardzo.
Kontrolę trzeźwości go będzie robi.
O, już kolizja.
Zobacz, zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się robi.
Ty, no tu jest maśniutko, bardzo proszę. Jenkins, proszę wystosować
Tak?
Ja stanę z tym, z suszarą.
komunikat na newsach.
Tu za krzakiem, kurwa, weź radiowóz, postaw i tego.
Biorę ten.
Czekaj, ja wezmę radiowóz.
zero zero do pięćdziesiąt trzy. Proszę.
Biorę suszarę.
Przyjął.
Chociaż nie, kurwa.
User left your channel.
Co?
Odsuń się, Margaret, odsuń się, odsuń się.
Okejcie.
osiem sześć pięć Adam Owrzut, Silvera tysiąc pięćset dziesięć pięć,
Proszę, kurwa. Dobrze, suszara.
Tylko nie pisz, że niedaleko La Fuente, tylko na ulicy.
No. Pa, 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 pa. A?
Dobra.
Ej, mobilki, mobilki.
O kurde!
Oj!
Zablokowana, kurwa.
Napisałem.
Uuu, kaplica.
Droga zablokowana, kurwa!
Ile obywatel, ile to się jeździ?
Jest taka szefie kwestia jedna. Bo seniora Road dziesięć kilometrów.
Objazd, objazd, obywatelu, objazd. Autostradą.
Dobrze.
Autostradą droga zamknięta, mamy trupa na miejscu.
Trupa.
No jesteś Gocha, jesteś.
I dobre, dobre to, dobre, dobre, no.
jestem trupem,
Mamy trupa i chuj.
Nie przyjdą, nie będą chcieli patrzeć na niego i tyle.
No.
Ja będę dawała trupa, jak coś.
Dobra.
A najebana.
To nawet charakteryzacji nie trzeba, spoko. To jest dobry pomysł. Nice.
Czarny wór tylko wyjmij.
Ogarnia, ogarnia.
Czekajcie. O, zobacz, zobacz, chłopa.
To są kolczatki potrzebne, a nie jakieś barierki, kurwa.
Drodzy państwo. Tak.
Kolczatki chyba, co?
No tak.
Tak, bo barierki.
Oj, tu pan stoi. Halo, halo.
Objazdem.
Halo, halo.
Patrz, tu mogliby nas Tutaj widzisz?
Ała, tutaj jakieś auto się we mnie wbiło.
Gdzie?
Weź ten.
No, ja wiem, że pewnie pan nie widział, ale bokiem tak we mnie robiło bum.
Weź ten.
Nieładnie. Proszę pana, objazd, objazd.
Nieładnie. Objazd?
Mamy trupa.
Okej, dobra.
Weź wyjmij to z gęby.
Mamy trupa.
To cofam, to cofam.
Pan, pan uważa, bo za panem dwa auta. A, ciofa, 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 no, ciofa, dobra.
A to widzę, to widzę, to widzę, widzę.
Rura, kurwa!
Tak,
I w lewo, nie? W lewo, no.
O, elegancko. Oj, kurwa,
No i mamy trupa, mamy trupa, mamy trupa.
Mamy trupa! Ej, wywiózł ją tam, ja pierdolę.
Sytuacja opanowana. Na
Margaret, co się dzieje?
Nie wiem, jakie przelotne auto leciało.
Dobra.
Pa, o, przez offroad będzie. O, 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 o.
No. Ja nie wiem. Nie wiem, czy tu się coś złego nie dzieje czasem z nimi, wiesz?
Nagrywaj to. Nagrywaj.
No.
Bodykama nakieruję na niego.
Robię zdjęcia, robię zdjęcia dla szefa. Ich, słuchajcie, patrzcie co wyczynia.
No co robię? Patrz, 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 patrz.
Pa, pa, pa.
Dobry.
Dobry. To wszystko, wszystko będzie widać.
Jebać tę Margaret.
Dobrze, nową lustrzankę nam kupił szef.
Patrz, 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 patrz.
Dobry panowie szeryfowie, funkcjonariusze.
Dobry, dobry.
Którędy można przejechać?
Tutaj, po...
Tutaj, przy naczepie, przy naczepie, proszę pana.
A, okej.
Pan uważa, żeby pana nie pierdolnął, bo jednego trupa tu mamy.
Dobra. Ja swoje cztery godzinki zrobiłem.
Aha.
osiemnasta trzydzieści. Jestem.
Dobra.
Aha. Pozdrów Tinę.
Tak. Nieźle. Nieźle.
Jedziesz? Na...
Ale ja nie idę pracować.
A.
Okej, okej. Myślałem, że idziesz.
Nieźle. Nieźle, naprawdę nieźle.
No buziaczki, buziaczki.
Ciekawe to było.
<laughs>
Nara, Jacek.
No, na razie.
Panowie, to Tatrę rzucać.
Taterkę?
No, bo bym zajebała. Na raz.
Na razie, Janek. Cześć.
Cześć, Jenkins.
Niebawem jest.
Cześć.
Pewnie, czekamy.
A gdzie jest Jaca?
Najebany do domu poszedł.
Najebany?
No. Do, do Wietnamu wyleciał.
Kurwa, tu nie jest, tu nie jest spocik, ty. To nie jest spocik. To nie jest to.
Ołówek stolarski.
Na dole, na dole, na dole.
Może ma pan, może ma pan w domu chomika?
Zapraszam.
Kurwa, kamizelka wypadła. Do pizdy to wszystko.
Ktoś zostawił i to tak opór dużo jest tego.
Co tu się odpierdala znowu? Ktoś mi tu łazi po komendzie jakieś ołówki, kurwa, co jest znowu?
Komu dałam?
Fajne.
A, Coś.
Dobry.
Dzień dobry, panie Pisicela.
Kurde, takie rzeczy.
Co tu jest znowu?
Zapraszam, zapraszam.
Odbieranie licencji.
Że nie ma licencji dzisiaj.
Jest, jest.
Jak to nie ma?
Nie ma.
O kurczę, a gdzie teraz?
Tu.
Na lewo.
A proszę bardzo.
O dobra, dobrze, to napis jest na drzwiach.
Jezu, on jest tu, nagle tu, Boże.
Drodzy Państwo, dokumenty osobiste wszystkich was bym poprosił.
Co tam wisi?
Pan Jimmy nie dostaje.
Co nie dostaję?
Proste.
No nie no, pan Jimmy dał ołówek z logiem Epigres.
Pan Jimmy jest nic nie wart, kurwa. On jest tyle wart, co ten ołówek. Jest tępy i nienałuszczony.
Mówi pan Pisicela.
Pamiętaj, że to jesteś u mnie teraz. No, Jimmy, co tam?
A przypomnę, a przypomnę, jak się na firmie pożyczkowej prosiłeś o coś.
Dobrze. O co?
A co raz przyszedłeś, się prosiłeś o informację? To, to kto ci je podał?
A nie, nie pamiętam.
No, to ci przypomnę.
Nie pamiętam.
O, dla pana Milsa i Pisicela to dla panów chyba zniżeczka będzie na pierwszy samochód, co?
Oj!
No, Tak myślę, no.
Taka.
O, proszę, proszę. A ty nie chcesz wydać licencji, a ty nie chcesz licencji
Też tak myślę, no.
Ja coś wydaj, państwo.
wydać. Ja wydam, wydam.
to.
Z uśmiechem na buzi.
Tak, oczywiście, kawę zrób.
wydam.
Margaret, taterkę chłodną, trzy sztuki.
Bez odbioru lecę!
Będzie trzeba leasing.
Dobrze, wszystko. O, lis. Tak, bardziej na firmę. A blachy można indywidualne?
Wyślij zgłoszenie, zaraz
Indywidualne blachy?
dziesięć,
Tak, tak.
To już chyba nie w Arkadusie, w Arkadusie można w leasing brać wszystko.
Indywidualne można, można.
Eee, Drodzy państwo, podpisać trzeba.
W urzędzie dalej mają chyba, z tego co się orientuję.
No dobrze. O! A to nie mój.
No mój też, nie?
User disconnected from your channel.
Tak, tak, tak.
Dzień dobry, Komenda Wojewódzka w Los Santos, Margareta przy telefonie, czy mogę...
Dzień dobry, Komenda Wojewódzka w Los Santos, czy mogę pomóc?
To podpalił ty,
Żeby się nigdzie nie zgubiły.
Nie ma syna w domu? To ja mam dla pana propozycję. Słucha mnie pan? Halo, w rywalom, halo.
Także ja coś możemy cię na dobrą zniżkę.
Mam, mam radę, niech pan się rozpędzi z całej pizdy i niech pan będzie baranka w ścianę.
Miód dla moich uszu, miód dla moich uszu.
Tak.
O Jezus.
No, dobra. To będzie zapisane.
Jak nie mam w domu, to do widzenia.
User left your channel.
Margaret!
Tak?
Nie możesz tak robić, kurwa, do obywateli.
Jak nie ale dzwoni do mnie i głupoty.
No nie możesz mówić, żeby z całej pizdy pierdolną w ścianę. Zobacz, dzwoni znowu. Czekaj.
Komenda Wojewódzka Los Santos Margaryni przy telefonie. Halo.
Proszę bardzo, to są wasze licencje.
O.
E, drodzy państwo, procedury co do licencji się nie zmieniły.
O, hej, co tam?
Zawsze przy dokumentach najlepiej mieć, jak się posiada broń.
I mam lodówkę w domu, nie potrzebuję jej. Nie będę znosiła.
Margaret!
Poczekaj, poczekaj.
Ciszej. Ciszej, proszę.
Bo to z Media Expert dzwonią z lodówką.
Będę ekspert z tej strony, tak?
Jezus Maria.
<laughs>
Czy prąd był? Nie, szef mój ma prąd przy sobie.
Pierdolę.
Stoi za mną. Epic Desk. Internet bez limitu, a później długi pięć lat i będę musiał się zabić.
No, a Daniela już nie ma.
A to do syna niech pan dzwoni. Daniel Zwierzyniska.
Mhm, dobra, a jeżeli, a jeżeli ktoś mnie zabierze, to
Bo nie wiem teraz, czy jestem, czy nie jestem.
Ja pierdolę, Krzysiu.
Dobra.
Tak, w urzędzie, no mieszka.
Masz skarby pięć tysięcy?
No, masz w kieszeni.
Nie.
Albo do Jasy.
To szóste to Epic Desk, dwadzieścia populacji.
Pierdolę, Krzysiu. Margaret, bo taterkę miałaś iść.
Mam, mam Tatrę.
Zwalniam cię, Margaret.
Kurwa.
Mam, mówię, mam Tatrę.
O, dzięki.
Idziemy. Chodź. Kurwa, daj mi, ja odbiorę.
Może spróbujcie wyjść z
Proszę nie dzwonić!
O, dobra.
Margaret, ja nie mogę odebrać.
No, kiedy się udało.
Halo,
No mi też się udało.
proszę nie dzwonić.
Jimin?
Jimin?
Se robi, dzwoni non stop, jakie zakłady
To jest spokój, nie? Zgówkę wytrzymał po prostu.
O, tu jest szef.
Cześć!
Cześć.
O kurwa, co robisz?
Ja?
No zobacz, jak latają te papiery wszystkie.
Nie latają.
A dziękuję za piątkę. Margaret.
No,
O, coś ci pokażę.
Idziemy za garaże?
Po co?
Szefowi pizdę.
Bo co? Co?
Szefowi pizdę pokażę za, za garaże. Żartowałam.
No jest bardzo wysoko.
Ły, kurwa, Margaret!
Bardzo wysoko. Ojej, ojej.
Nie tu.
Dlatego stwierdziłem, że nie ma sensu.
O, tu się-
Czasem można...
Chodź, chodź. Ja po prostu, kurwa, nie mogę. Margaret do sercu to by rozpierdalała śmiekiem, tym śmiechem, nie?
Jezus Maria.
Dzień dobry, pani Heleno.
Pan Krzysztof
User joined your channel.
Tak, zapraszam.
Jacku, co się dzieje?
Nie wiem.
Do odbioru już mam.
Coś miał mi pokazać i co?
Tu masz, zobacz, twojego przyszłego męża.
Może pani oficer chce wydać tutaj licencję?
Tak,
Helena, co ty tu robisz?
Zaprosiłem ją
Jak ją zaprosiłeś?
na licencję.
Ale o co szefowi chodzi?
Pytała się, gdzie jesteśmy, to i powiedziałem.
Dziękuję bardzo raz jeszcze.
Proszę, proszę.
Proszę, bardzo. Proszę bardzo.
Proszę tutaj, oczywiście.
E, Proszę, oczywiście, nie ma problemu.
Ołóweczek chciałbym dostać w końcu.
Ja, ja przepraszam.
Yy, Dobrze.
Już ci daję.
Krzysiu Siwy nie dostaje, kurwa.
Jezu, jest wysoko i to tak ła.
Helena,
Słucham?
to jest wojna.
Ale ja nie wiem, co
User disconnected from your channel.
I chuj, a ja wiem.
zero cztery plus jeden kod sześć do czerwonego skutera Sandra Seven.
Margaret,
Słucham.
musisz mi bronić przed Heleną.
Kobiety,
Jezus, ja nie jestem aż tak agresywna.
<laughs>
jedziemy na patrol,
User joined your channel.
Proste, że tak.
siedem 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 przesyła pięć złotych. Proszę przeczytać donata ostatni.
No ale kto by ci bana dał? No przecież ja nie pamiętam, żebym ci bana dawał te. Kto by ci bana dał?
Ty, to jest w ogóle pogoda dziś jakaś taka, że aż...
Więc ja nie wiem.
Go przytkało chyba.
O, pardon, szefie.
Nie, nie, nie pamiętam, żebym ci dawał bana. Może któryś z moderatorów, ale kurwa, no nie pamiętam.
Spuing!
Co?
Mówi się sprint i wtedy się biegnie. Sprint!
Aha, sprint.
Sprint, yeah, good. Nice.
Nice, nice English, yeah?
No, no, no.
No, no, good, good.
No. What's up?
User joined your channel.
A ona tak mówi to śmiesznie, że to, to wiesz co chodzi, nie? Where are you from, Margaret?
I'm from Malta.
Malta, dobrze, może być.
Malta. Urzędnicza from.
Urzędnicza from, okej.
Good.
Good.
Good, good.
Proszę bardzo. Jadymy, good.
Jadymy, kurwa.
To wsiądziesz czy nie?
Jaka to jest jednostka? Ja nie widzę pojazdu.
Gator.
Czasami. Gator, ale Adam, tak?
No, Adam Gator.
sześćdziesiąt pięć plus jeden, status piąty jednostka, Adam Gator. Żeby wiedzieli, dokładnie musiałem powiedzieć.
Bardzo ładnie to zrobiłaś.
Klucze by się przydały.
Po co?
Jakbyśmy, jakby wysiadalibyśmy, to co?
A jak wysiadamy, to od razu na pizda ich walimy, czy nie?
No, jak będą szczeniaki, to Nelsona na łeb od razu kaganiec.
Jeden. Good, good?
I będzie good, good. The best good wtedy.
Dobra. Dobra, tu se możesz, o. Tyk.
Ile to ma kuni?
No, licząc nas, no to ze trzy.
A, bo ten, bo Daniel właśnie ma dwa na działce, wiesz? Jednego białego, drugiego czarnego.
No. Konie?
No, dwa kunie.
Kurwa, dorobił się.
Jebany. Gangstery były ostatnio u nas.
Po co?
Długi chyba Daniel ma.
U, u, u gangsterów?
No chyba.
No i co?
Nie wiem, no chciał zgłosić na policję, ale...
On z policją na bakier.
Nie wiem. No, bo ja w policji robię, to mi mówi.
A, okej. Teraz, żeby się pojawiła jeszcze taka kurwa postać tej Daniel Reed. Przejebane to życie, Margaret.
Złe parkowanie, no ładnie, kurwa.
Dobra.
Kod szósty, nie?
Proszę bardzo.
sześćdziesiąt pięć plus jeden, kod szósty, Vespucci Boulevard.
Jedziesz, Margaret.
Słysz, kurwa.
Na ostro.
Margaret Reed z tej strony sześćdziesiąt pięć, do pana należy ten pojazd?
Nie!
A jak sprawdzę, to co?
To nic, to nie mój.
Nie mój, a pan zostanie.
Nie, proszę pana, to nie mój. Proszę pani, przepraszam.
A jak? To jest pana, tak?
Nie.
Czekaj, czekaj.
Kurwa, obywatel się zastanowi, tak? Mówi pan raz tak, raz tak.
Nie, to nie mój.
Nie jest to pana, w takim razie zostaje zabrany.
Dobrze.
Dobrze, troszeczkę.
<laughs> Pierdolę.
L S P D do Mechanika.
Kurwa się ładno stoi. Tak słucham.
Kto mówi?
Tak słucham.
A nie, dobra, myślałem, że to Gutka numer, to nie, nieważne.
Tak słucham.
No i tam, Janek.
Nie.
Coś ty synowi zrobił.
No ja wiem, matką go skarałem, ja wiem. A to nie moja wina.
Dexter, zajmij się tym autem.
Dexter!
<laughs> A co, co,
Powiedz Dexterowi, że już może oficjalnie, kurwa, ruchać comin. Nie ma problemu. Good, good.
A, Dexter? Dostałem informację, że już możesz oficjalnie ruchać comin.
Good, good.
Good, good, jedymy.
Jadymy. O, Margaret.
Nie jeździ, ja
oficjalnie informację, że już oficjalnie możesz ruchać comin.
Oficjalnie.
Mówi, że ją ma w piździe. To jak całe miasto.
No.
A ona miała wszystkich w piździe.
Nara.
Nara.
O kurwa, Margaret, zobacz, zobacz, dymy, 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 dymy. Hmm?
Jak szef tak jeździ, to ja... Ja w szoku.
W szoku? A jest good, good?
Nawet... No nie jest good.
Zobacz, zobacz, zobacz. Znowu, znowu korki są na mieście. Elf ma dodać tam opcję, że będziesz zapisywał numery sobie jednym kliknięciem te. Ciężko to widzę. Naprawdę ciężko. O, jedziesz, Margaret.
sześćdziesiąt pięć plus jeden kod
Jest tragedia.
O, proszę bardzo.
Vespucci Boulevard.
Na ostro, Margaret. Falafel.
Halo, halo, dzień dobry. Do pana należy pojazd. Margaret z tej strony. Do pana należy pojazd.
Tak? Który?
I ten biały tu, Raptor.
Tak, tak, bo tylko wypłacam pieniądze z konta
Poproszę dokumenty.
Poczekaj, poczekaj.
Proszę bardzo.
Jezu, jak ja bym chciał, żeby ten A.
Powód tutaj interwencji?
Nie.
Złe parkowanie.
Dlaczego?
Jak się nie parkuje, blokuje pan ruch.
Jak ja bym chciał, żeby ten Abdul wrócił, ty.
Jaki
Jaki ruch, jak tam są dwa kosze, tam nie ma przejazdu.
No ja chciałem przejechać.
Tak, ale- Ale rowerzyści jak jeżdżą, to gdzie mają przejechać?
No.
No, jest tu miejsce, zostawiłem miejsce na przejazd roweru.
Nie no, stoi auto na przejeździe.
Nie no, tędy da radę rower przejechać, no spokojnie.
Obywatel oczek... No nie robi rady.
Dobra, tam spokojnie.
No, proszę.
Nawet pięć rowerów by się zmieściło.
Zabieram na chwilę dokumenciki, oczekuje pan na mnie.
Jak tam?
No, sprawdzę w bazie pana.
Dobrze, dobrze. Ahmed Kozak, zajebisty był. Szkoda, że, no znaczy, no ja się mu nie dziwię, to była taka dodatkowa postać Flipera, nie?
Tam ci te pieniądze?
O, tu jesteście.
No tak.
A. A.
Ej, nie było tu mojego auta?
Twoje auto jest tam na rogu, tam. Zaraz mandat powinien zostać.
Jak mnie głowa rozbola.
Nie obchodzi mnie to.
Dobrze, panie Arkadio.
Tak?
Dzisiaj nie będzie mandat za złe parkowanie tysiąc dolarów.
Dlaczego za zaparkowanie? Jak to mam zaparkować przed bankiem?
Ja tam na parking. Z drugiej strony.
Good, good. Good.
No ale tu nie może stanąć, jak tu nie ma przejazdu i tak w uliczkę?
No nie da rady.
No jak nie ma przejazdu, kurwa?
No nie ma, tam dwa kosze stoją.
No gdzie kosze stoją? Gdzie?
Stoją.
Dlaczego mi pan samochód? Kto zapłaci teraz za naprawę samochodu?
Ja Margaret, ewakuacja, opieka przyszła.
Oddaję dokumenty.
Tu są dwa kosze.
Bez odbioru, bez odbioru.
Przecież to grube
Good, good.
sześćdziesiąt pięć plus jeden.